Czołówka! Zapraszam na nowe Zapytaj Beczkę. Nie, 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 nie ściągaj butów. Jesteśmy prawie gotowi, żeby zaczynać, tylko czas upomnieć się o subskrypcję i... Dzisiejsza ekonomia, oglądasz Gonciarza, on na tym zarabia.
Nieśmieszne filmy.
Gonciarz idzie do restauracji, kupuje jakieś lekkostrawne badziewie. Przecież i tak to wysra i wyjszcza po kilku godzinach.
To są pieniądze wyrzucone w błoto.
Te odchody wysrane z żarcia kupionego za pieniądze widzów są transportowane przez kanalizację za co? Za pieniądze podatników.
Sytuacja w Polsce jest katastrofalna.
A teraz czas na Q&A. Jeszcze nie. Postarzałeś się. Zwolnij, Sherlocku, słyszałeś kiedyś o czymś takim jak czas? W ogóle ostatnio mam taki męski problem. Znaczy mam coraz mniej włosów na głowie. Uznałem, że mogę albo z tym cierpieć przez lata, udając tam, że zaczeszując się i dając masakryczne pieniądze na jakieś produkty gównowarte, które nic dla mnie nie zrobią, albo mogę zacząć się z tego śmiać. Istnieje duża szansa, że łysieję. Umówmy się na przykład, jeśli oglądasz ten odcinek, że jak już będę łysy, to za każde zobaczenie mojej łysiny kupujecie mi browar. I czekajmy razem, cieszmy się z nich, póki jeszcze są w kadrze. Co myślisz o dramie z Fine Brothers? Zasłużyli na taki odzew? Stracili mnóstwo subów. Nie wypada się cieszyć z czegoś nieszczęścia, więc nie powiem, że dobrze im tak. Ale notabene wszyscy youtuberzy w Polsce, którzy robią pytania i odpowiedzi albo Q&A.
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 Cześć kochani, tutaj gong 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 gong. Jeszcze nie! Płacą tantiemy mnie. A wszyscy, którzy robią skecze w internecie, płacą niekrytemu krytykowi. Się skurwysyn ustawił. Wszyscy let's playerzy płacą JJ Jojo'owi. Krzychu, dowal czymś, co mogłoby pomóc w argumentacji przeciw powszechnej nienawiści wobec muzułmańskich uchodźców i migrantów, szczególnie po tym, co ostatnio się w mediach słyszy, że gwałty w kolonii, bo jeszcze trochę, a przejdę na konserwatywną stronę mocy. Oczywiście, że nie można olewać takich informacji, ale problem leży gdzie indziej. Bo jak jest teraz jakiś problem na tym gruncie, to widzisz w internecie tysiące komentarzy typu: widzieliście, mieliśmy rację, kozojebcy!
Od pół roku piszę, żeby wypierdolić to ścierwo w kosmos i spalić ich domy. Miałem rację czy nie? Czy to wasze pedalskie multikulti miało rację?
Więc jeśli dyskutujemy w ten sposób, to zgódźmy się, że się nigdy ze sobą nie zgodzimy nawzajem. Czy tylko mi wstęp przypomina piosenkę Big Bang Fantastic Baby? Bang Bang Bang! Napisałem ostatnio piosenkę o branży interaktywnej. Nie umiem na tym grać, ale żeby było, że kącik muzyczny. Na spotkaniu w agencji każdy zgadza się z klientem. Na spotkaniu w agencji wszyscy się nawzajem nienawidzą. Na spotkaniu z klientem, ale połowa ludzi się ruchała. Na spotkaniu w agencji. A ten koleś, co najbardziej robi chamskie żarty o pedałach, tak naprawdę lubi w dupę. Na spotkaniu w agencji mówisz cokolwiek, byle brzmieć mądrze. Najważniejsze to doprecyzować KPI. Klient klepie nam budżet na akcję z influencerami, będą abstrahuje Wardęga Gonciarz. Tylko parę minut uprzejmości. Za parę sekund wstaniemy od stołu. Byle tylko nikt się nie... I wtem nagle Wojtek z Kreatywnych. Ej, bo logo akcji trochę przypomina kutasa. I wszyscy razem od nowa! Na spotkaniu w agencji. Wszyscy się nawzajem nienawidzą. Na spotkaniu w agencji. Spałeś z laską, która stoi naprzeciwko i wciągała koks z cycków tej, która siedzi obok wczoraj, ale głupio o tym mówić.
Na spotkaniu w agencji. Uwielbiam sposób, w który łączysz swoją inteligencję i superhumor. Dzięki tobie nauczyłam się używać tego w swoim życiu. Co wcześniej używałaś albo inteligencji, albo humoru w jednym momencie? To co powiem jest w ogóle trochę nie na temat, ale zawsze strasznie mnie zniechęca, jak ktoś w rozmowie jest w stanie opisać swoje poczucie humoru. Stary, przepraszam, jeśli ci jakoś urażę, ale wiesz, ja mam po prostu takie strasznie pojechane poczucie humoru. Taki jestem po prostu, wiecie, zwariowany trochę. Jak Ewa Chodakowska na tym Instagramie. Głupawka po treningu. Myłeś kiedyś głowę w zlewie? Tak! To z seksmasterką to była ironia, czy nie? Jaki wy macie dzieci z tym problem? Widziałeś, laska zrobiła film o robieniu lachy, żenada, nie? <laughs> A potem jak już z kumplami przestajesz się śmiać, to sobie wklikasz jej nazwę kanału i się dowiesz, o co w końcu chodzi z twoją stulejką. Stulejarzu. Krzysiu, miałeś kiedyś problem ze stulejką? Oglądasz tvgry.pl? Był w tvgry.pl! Byłem! tvgry.pl bardzo sobie dobrze radzi teraz na YouTubie. Można powiedzieć, że to taka młoda krew wśród let's playerów. Zainspirowani gamingowymi osiągnięciami Rezigiusza, Blowka, polskiego pingwina Stew, koledzy z gry online i tvgry.pl postanowili pójść z formułą krok dalej. Uwaga dla tych, co nie wiedzą, to jest wszystko ironia, bo tvgry.pl istniało dużo wcześniej niż let's playerzy.
I najciekawsze wydarzenia ostatnich 7 dni.
Wiedzieliście w ogóle, dzieciaki, że kiedyś były takie czasy, nawet let's playów nie było? To był prawdziwy dziki zachód. Krzysztof, jakiego widza wolisz? Takiego, który nie ma adblocka, subskrybuje, ale nie ogląda? Czy takiego, który ma adblocka, nie subskrybuje, ale ogląda? To jest jak wybór między rodzonym synem a wyżyganym alkoholem z poprzedniego dnia zebranym w słoiku. Powiedz łapata papa, łapata papa i zrób z tego masakrę cięć, masakrę cięć, masakrę cięć, masakrę cięć, masakrę cięć, masakrę łapata, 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 łapata. Przytyła mi twarz! Łapata papa, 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 papa. Koszokomeke szekę. Łapata papa, papa, papa. Szokomeke szekę, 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 szekę. Koszokomeke szekę.
Kiszele, geszele, kikiszele, geszele.
Przytyła mi twarz!
Łapa ta pa pa.
Ej, no już poglądy na bok, ale homoseksualizm, jakby nie patrzeć, jest chorobą. I przestajemy cię czytać. Następny. Panie redaktorze, co u pana? Przelew od Sorosa już przyszedł? <laughs> Lubisz masło? Jakie stare w ogóle.
Oszczali mi kredens!
90% moich snapów jest na nauczycielce z angielskiego. <laughs> Moje za to są zwariowane. Obczajcie, jaką głupawkę miałem wczoraj. Zapytaj Beczkę jest programem nawet momentami śmiesznym, ale wszystkie te jego opinie są niepotrzebne tam. Cześć Krzysiek, strasznie ci chciałem podziękować za twoje programy. Naprawdę oglądam od lat. Dobra robota!
Jakbyście nie rozumieli jakichś moich żartów, to przepraszam, ale ja jestem po prostu taki trochę jebnięty, taki, wiecie, no takie dziwne poczucie humoru mam, abstrakcyjne strasznie, także sorry jak coś. Ostatnio zauważyłem, że wszyscy wokół mnie tylko potrafią obrabiać wszystkim naokoło dupę. Japonia jest pod tym względem ciekawym studium, bo każdy by chciał obrabiać tutaj dupę innym ludziom, ale się nie obrabia, bo ta osoba, z którą obrabiasz, mogłaby sobie pomyśleć, że ty obrabiasz bardziej niż ona. Więc panuje takie zawieszenie broni wynikające z faktu, że nikt nie chce być burakiem. Jak chcecie się więcej dowiedzieć o różnicach Polski i Japonii, to zobacz te. No. Co powstanie z połączenia dwóch stonóg? Zamek błyskawiczny! <laughs> Krzysiu, zrobili o tobie wątek na wiki. Nie wiem, o co chodziło, ale szedłem na Wikipedię i zobaczyłem, że była dyskusja na mój temat. Usunięta przez administratora z komentarzem: strona dyskusji to nie forum. Co byście tam za wiochę odwalili? Pokazałem twój kanał 10-letniej siostrze. A teraz daję łapki w dół pod wszystkimi twoimi filmami. Chyba się jej nie spodobało. No widzisz, dlatego w krajach trzeciego świata czasem używają żołnierzy dzieci, bo oni nie mają wykształconego poczucia moralności. Znaczy, to nie jest w ogóle śmieszne. Krzysztof, postać bardzo znana. Niestety to kurwa jebane Q&A. Nienawidzę tego!
Cześć kochani, tutaj gong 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 G to the O to the Chuck. Quiz, co wiesz o Gonciach 90, jak dużo wiesz o Gonciach 90, jak dużo wiesz, wy też możecie robić sobie quiz. Zobaczymy, czy odpowiedzi są dobre, bo w którym odcinku Zapytaj Beczkę kolegi w pierwszym pytaniu jest błąd, w pierwszym pytaniu jest błąd. Z kim Gączak miał dramę o to, że sam nagrał fasolę, czy oczywiście Mucha Gaming. Jednak na całe szczęście już jest okej, także pozdrawiam cię, ziomeczku. Mam nadzieję, że razem jeszcze zagramy w The Forest. Co Gączak lubi najbardziej robić w swoich Q&A? <laughs> Ja najbardziej, najbardziej, jednak mimo wszystko lubię nagrywać dla was. Co Gączak najbardziej lubi robić w swoich The Best of? Śmiać się, mówić what the fuck? To będzie w The Best of. Ja szczerze mówiąc najbardziej lubię mówić what the fuck? Czy Gączak jest oryginalnym youtuberem? Tak, nagrywa różne ciekawe challenge, czy Cinnamon Challenge, czy nie? Na to chyba każdy może odpowiedzieć sobie sam. Tak. 5 na 6 punktów, dzięki ziomeczki. Pamiętajcie zawsze, wiedza jest bardzo ważna.
A mi się wydaje, że wszystkie twoje opinie na temat homoseksualistów czy feministek są skrajnie różne od reszty stereotypowego polskiego społeczeństwa tylko po to, żeby było wow i shitstormie w komentarzach.
No wiadomo, bo kto o zdrowych zmysłach by takie rzeczy popierał?
Gwarantuję ci na 100%, że gdyby moje poglądy były feminizm, to jest wymyślony problem. Ja nie traktuję kobiet inaczej, takie jakie większość chce usłyszeć. Ja byłem za granicą, widziałem muzułmanów, to byłby dużo większą oglądalność. Z tego chcecie być znane, że się puściłyście z zespołem? Brawo Krzysztof Gonciarz, filmy poszerzające nasze horyzonty mówią dokładnie to, co sami myślimy od lat. Chciałbym uprawiać z tobą seks. Zwolnij trochę, Ron Jeremy. Najpierw pokaż, ile masz obserwujących na Instagramie. Jaki Meksyk, ja pierdolę! Próbowaliście kiedyś wytłumaczyć komuś po angielsku tego typu wyrażenia w polskim? When something's a huge mess, we just call it Mexico. When it's complete chaos and mayhem, We say Saigon. When you're being pushy about wanting something from somebody, then you're gypsying it from them. When somebody looks poor, we just call him Romanian. And when somebody doesn't want to give you any more money, then you say he's Jewing. Please come and visit. Na mózg ci padło! Bardzo dużo trudnych słów! Czytajcie książki! Ja w tym tygodniu czytam sobie taką, i taką, i taką.
Ja nie wiedziałem, że o tym można w ogóle książki pisać.
Z was na pewno zrobi sobie stop klatki, uzna, o, Gonciarz czyta, to ja też będę czytał, bo będę taki fajny jak Gonciarz. Pochrzyn! Krzysiu, ostatnio poszłam do kuchni i zostawiłam YouTube'a na stronie głównej. Po chwili usłyszałam, że coś leci. Patrzę, a to twój odcinek. Czy to przeznaczenie? Patrzę, jak gotujesz. Ej, cebula ci się przysmaża. Cebula! Czemu kozia brudna wygląda, jakby komuś się ślimak zebrał na mordę?
Dziaba, dziaba, dziaba.
Klawisze myszy! Klawisze myszy! Klawisze myszy! Klawisze myszy! Klawisze myszy! Hi Krzysztof, I'm from UK. Could you show me please your bydlaka śmierdziela or something? Gdybyś nie zrobił tak mniej więcej dwóch błędów w tych dwóch zdaniach, może bym się nabrał. Krzysiu, ostatnio zauważyłem, że nasze społeczeństwo jest tak skrajnie zepsute, że na przykład otwarcie drzwi koleżance uważane jest za podryw, a nie po prostu za kulturę osobistą. Spokojnie, nie pogub się. Za kilka lat twoje koleżanki zaczną się obrażać, że otwierasz im drzwi, więc przygotuj już się. Siekiera motyka, Krzysztof Gonciarz! Krzysztof, Krzysztof, Krzysztof Gonciarz! Nabukakali mi bukłaku! Awatar Machumpy staje się coraz bardziej popularny. Zawsze chciałem mieć dziewczynę biseksualistkę, która też będzie miała dziewczynę bi, dzięki temu będę miał dwie dziewczyny. <laughs> Tak to dokładnie działa, świetnie to sobie wymyśliłeś. Pamiętajcie, życie nie wygląda jak porno. No chyba twoje!
No przecież to jak on się czuł dziewczynką i lubił dziewczynki, no to po prostu mógł jako facet tam dziewczynkę sobie jakoś przygruchać, nie?
Klikniemy prawym przyciskiem myszy na pulpit. Przecież to k***a nic nie daje. No widzisz, tak samo myślą ludzie, którzy się nie myją i potem jadą tramwajem. Od durnych pytań już oczy mrużę. Jak znaleźć dziewczynę po adwokaturze?